Hej kochani, dzisiaj zrobię pierwszy filmik pod tytułem Pokochać czy znienawidzić i będzie on dotyczył nowego podkładu z Rimmela. Jest to podkład Stay Matte i jest to nowa wersja tego oto podkładu, który również był pod nazwą Stay Matte. Jednak był on bardziej takiej płynnej konsystencji i powiem szczerze, że mam go już dosyć długo, ale użyłam go może raz czy dwa razy i zdecydowanie <laughs> znienawidziłam go. Może nie znienawidziłam, ale nie używałam go więcej, ponieważ nie lubiłam tej konsystencji na twarzy. Odcienia nie mogłam dla siebie dobrać i nie był on zbyt dobrym produktem jak dla mnie, pozostawiał plamy i tak dalej. Nie, nie polecam tej pierwszej wersji. A dzisiaj zrobimy filmik na temat tego podkładu. Różni się on tym, że jest po prostu, ma inną konsystencję i lekką taką formułę. Więc sprawdzimy, czy rzeczywiście jest tak, jak nas zapewniają. I pokażę Wam na żywo, jak nakładam i w trakcie nakładania tego produktu będę dodawać swoje komentarze na temat, czy po prostu podoba mi się ta aplikacja, co się dzieje na mojej skórze i tak dalej. Więc zapraszam do oglądania.
Więc jak możecie tutaj zobaczyć, konsystencja jest bardziej taka w musie niż płynna. Trzyma się ładnie na ręku, co znaczy, że jest produkt dosyć gęsty. I tutaj już zaczynam nakładać. Jak widać, ładnie stapia się ze skórą, chociaż wydaje mi się, że lepszy byłby dla mnie odcień o jeden jaśniejszy, ale bardzo ładnie się rozprowadza na skórze, bardzo ładnie się wtapia, nie pozostawia żadnych smug. Zresztą jak same widzicie, bardzo ładnie wygląda i tak wygląda moja buzia po nałożeniu.
Nałożyłam już resztę makijażu na twarz i muszę Wam powiedzieć, że tak jak widzieliście, podkład jest naprawdę bardzo dobry. Ja mam odcień o numerku 200, Soft Beige i po prostu udam się do Rossmanna, aby kupić o ton jaśniejszy. A tak w ogóle kupiłam go w promocji za 15,99, co jest po prostu śmieszną ceną, jak na tak dobry podkład, bo no, póki co jestem bardzo zadowolona. Pokrywa całkowicie moje niedoskonałości, może przy kimś, kto ma bardziej, nie wiem, trądzik, czy jakieś przebarwienia, czy zaczerwienienia, może minimalnie będą one widoczne, jednak po nałożeniu korektora zdecydowanie krycie jest naprawdę niezawodne. I z tego co wiem, słyszałam już wiele opinii na temat tego podkładu i oglądałam wiele filmików i niektórzy mówią, że na następny dzień mają jakieś, nie wiem, wypryski czy coś w tym stylu. Jednak, no dlatego właśnie chcę sprawdzić to sama, dlatego zrobię małą aktualizację.
Jutro i pokażę Wam, jak wygląda moja skóra, jak się zachowuje, czy wszystko jest w porządku. Więc dzisiaj to by było na tyle i na razie. Ok, więc mała aktualizacja. Przepraszam za to, jak wyglądam, ale nie mam na sobie żadnego makijażu, ponieważ chciałabym Wam pokazać, że jak wygląda moja skóra na następny dzień, ponieważ widziałam, że niektórzy, to znaczy widziałam to właściwie tylko u jednej dziewczyny, która pisała, że dostała jakieś wysypki, czy po prostu jakiś krostek dzień po użyciu tego podkładu. I chciałam Wam pokazać, że moja skóra jest taka jak codziennie, nic się na niej nie dzieje specjalnego. Wygląda tak jak każdego dnia rano. Możecie zobaczyć z bliska, nic specjalnego się nie dzieje. Więc polecam jak najbardziej ten produkt. Więc małe podsumowanie. Aplikacja. Aplikacja jest świetna. Ładnie się rozprowadza, nie pozostawia żadnych plam. Konsystencja jest naprawdę fajna, taka w musie jakby. Bardzo mi się to podoba i dzięki temu no, fajnie się rozprowadza. Po trzecie, pokrycie. Pokrywa całkowicie wszystkie moje delikatne zaczerwienienia. Co prawda ja nie mam ich dużo lub jakichś, nie wiem, krostek czy innych niedoskonałości skóry, ale myślę, że przy kimś, kto ma takie niedoskonałości, sprawdzi się również świetnie, jeśli położymy po prostu na te niedoskonałości następnie korektor, więc polecam jak najbardziej. Odcień. Co do odcienia, tak jak już mówiłam, jest może minimalnie o ton lub nawet może nie o cały ton za ciemny dla mnie, więc pewnie kupię jaśniejszy i będę mieszać te odcienie. No i co? No opakowanie, może o opakowaniu <laughs> porozmawiamy, bo strasznie mi się podoba opakowanie. Jest takie malutkie, poręczne i takie kobiece, bym powiedziała, ładne. <laughs> Więc to też przyciąga uwagę. No i jeśli chodzi o trwałość, cały dzień wczoraj miałam na sobie ten podkład i no nic się nie działo, nie ścierał się, także naprawdę jest to świetny produkt jeszcze w tej cenie. Muszę dzisiaj wybrać się jeszcze raz do Rossmanna i kupić kilka innych odcieni dla moich klientek, ponieważ w tej cenie aktualnie w promocji za niecałe 16 zł to jest po prostu no, świetny produkt, jeśli chodzi o cenę, to bym powiedziała nawet, że po prostu no jest bardzo tani. Aha, jeszcze jeśli chodzi o to, że ma matować, tak? Ma pozostawić skórę matową. I ja mam taką skórę, która przetłuszcza się w strefie T. I powiem Wam, że po innych podkładach mój nosek <laughs> bardzo się świecił, po chwili dosłownie, a po tym podkładzie w ogóle się nie świecił. Także, no nie wiem, jest świetny produkt jak dla mnie, bardzo go polecam.
No, z czystym sumieniem, także zachęcam Was do kupna. Więc to by było na tyle. Polecam serdecznie ten produkt. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się Wam pomocny i to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!